Dobry wieczór. Niezmiernie miło jest mi znów powitać wszystkich naszych widzów interesujących się bieżącymi wydarzeniami ze świata dyneburskich Polaków. Dzisiejszy program emitowany jest już w okresie kończącego się karnawału i rozpoczynającego się postu. Dzisiaj zobaczymy, jak zespół Kukułeczka zaprezentował się na drugim festiwalu folkloru w Dyneburgu. Następnie zajrzymy do Galerii Domu Polskiego na otwarcie kolejnej wystawy. Ale w większości nasz nowy program poświęcimy najważniejszemu wydarzeniu dla naszej polskiej społeczności w tym miesiącu bieżącego roku. Zabierzemy Państwa na wspaniały koncert w ramach dziesiątego Festiwalu Polskiej Młodzieżowej Piosenki Religijnej. Zapraszamy na kwadrans nasycony wspaniałą muzyką i śpiewem. W dniach siódmego do dziewiątego lutego w Dyneburskim Pałacu Kultury odbył się drugi Międzynarodowy Festiwal Tańców Ludowych, w którym uczestniczyło aż jedenaście zespołów tanecznych z Łotwy, Litwy i Rosji. Na festiwalu nie zabrakło polskich akcentów.
Pomysł na taki festiwal powstał dwa lata temu, w jubileuszowym dla Łotwy roku stulecia odzyskania przez Łotwę niepodległości. Celem wydarzenia jest pokazanie wielokulturowości naszego państwa oraz oczywiście Dyneburga, w którym mieszka w zgodzie i pokoju kilkadziesiąt różnych narodowości. Głównym pomysłodawcą i organizatorem jest Departament Kultury Rady Miasta wspierany przez Urząd Miejski, Pałac Kultury w Dyneburgu oraz Centrum Kultury Łotewskiej. W sumie w trzydniowym maratonie zatańczyło ponad trzystu pięćdziesięciu tancerzy. Wśród nich znalazły się dwie grupy taneczne z zespołu Kukułeczka. Zespół działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Za rok będzie obchodził kolejny okrągły jubileusz, trzydziestolecie swojej działalności. Z niecierpliwością czekamy już na barwne uroczystości związane z tym jubileuszem. Na swoim koncie zespół zaliczył setki występów i koncertów nie tylko na Łotwie, lecz również w Polsce, na Litwie, Białorusi oraz Szwecji. Kilkanaście lat temu został wyróżniony bardzo prestiżową nagrodą za sławienie Polski i polskości. Warto podkreślić, że w ten sposób nagrodzono tylko dwie grupy taneczne na świecie: zespół Mazowsze oraz naszą Kukułeczkę. W pierwszy dzień festiwalu wystąpiła starsza grupa Kukułeczki, prezentując polski narodowy taniec Kujawiak Oberek. Bez wątpienia był to jeden z najjaskrawszych występów na tym festiwalu oraz piękny polski akcent.
W drugim dniu średnia grupa zespołu tańca ludowego Kukułeczka zatańczyła wiązankę tańców lubelskich. Organizatorzy festiwalu z satysfakcją przyznali, że są zachwyceni zaangażowaniem i energią zespołów tanecznych uczestniczących w festiwalowych wydarzeniach. Natomiast uczestnicy festiwalu podkreślili, że z przyjemnością poznali inne kultury i ich tańce ludowe. Trzeci Festiwal Tańca Ludowego odbędzie się za dwa lata w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
szóstego lutego w Galerii Domu Polskiego została otwarta wystawa pod tytułem Podróż, na której zostały zaprezentowane obrazy Sofii Szabuniewicz z Rygi oraz gobeliny Dajgi Lapsy z Krasławia.
Tradycyjne otwarcie wystawy w Galerii Centrum Kultury Polskiej rozpoczęło się od występu wokalnego, wprowadzając licznie zebranych widzów w niezwykłą atmosferę. Klimat, jaki udało się stworzyć przez dwie artystki, był równie niesamowity, co prace zaprezentowane na wystawie. Młoda artystka malarka Sofia Szabuniewicz pasjonuje się malarstwem od samego dzieciństwa. Ukończyła szkołę artystyczną imienia Janisa Rosenthala w Rydze. Sofia jest na samym początku twórczej drogi i swoją pierwszą wystawę, swego rodzaju debiut, miała w ubiegłym roku w Park Hotel Latgola w rodzinnym Dyneburgu. Obecnie mieszka w Rydze, pracuje jako ilustratorka, na co dzień w swojej pracowni udziela lekcji malarstwa dla wszystkich chętnych. Rysuje portrety głównie na zamówienie. Tworzy prace głównie realistyczne, pejzaże, chociaż w jej dorobku jest również seria obrazów abstrakcyjnych. Moja podróż rozpoczęła się w polskim przedszkolu, teraz swoje obrazy wystawiam w Domu Polskim. I to jest symbolicznie taki ruch życiowy, mówi Sofia. Po niedawnym spotkaniu Sofii z artystką Daigą Łapsą z Krasławia powstał pomysł na wspólną wystawę. Artystka Daiga Łapsa urodziła się w Rydze, ale od wielu lat mieszka i tworzy w Krasławiu. Daiga jest utalentowana wszechstronnie. Zajmuje się malarstwem, ceramiką, sztuką tekstylną. Artystka tworzy gobeliny, aplikacje na tkaninę, szyje i szydełkuje lalki, projektuje kostiumy używając różnych technik haftu. Ulubiony materiał Daigi to len, bawełna, szkło i glina. Szkło wykorzystuje prawie we wszystkich swoich pracach. Do malowania gobelinów używa głównie materiałów naturalnych. Daiga Łapsa bierze aktywny udział w wystawach w kraju i za granicą. Mnóstwo jej prac znajduje się w kolekcjach prywatnych. Wystawę młodych artystek można obejrzeć w Galerii Domu Polskiego do trzeciego marca.
szesnastego lutego w Dyneburgu i Krasławiu odbył się Międzynarodowy Festiwal Polskiej Młodzieżowej Piosenki Religijnej. Była to jubileuszowa dziesiąta już edycja tego muzycznego wydarzenia. Na scenie zaprezentowali się wykonawcy z Polski, Białorusi, Litwy oraz Łotwy.
Międzynarodowy Festiwal Polskiej Młodzieżowej Piosenki Religijnej od ponad dwudziestu lat organizuje Centrum Kultury Polskiej w Dyneburgu przy wsparciu ambasady R P w Rydze. Festiwal już na stałe wpisał się do kalendarza najważniejszych wydarzeń łotewskich Polaków oraz mieszkańców miasta. Co ważne, tegoroczny festiwal był ostatnim w takiej formie. W tym roku żegnamy nasz festiwal, ale z pewnością będą inne, w zmienionej formule. Na razie nie zdradzimy wszystkich tajemnic. Na pewno nie żegnamy się z zespołami i naszymi wyjątkowymi artystami, powiedziała Żanna Stankiewicz, dyrektor Centrum Kultury Polskiej w Dyneburgu.
Dzisiejsza edycja dziesiąta, jubileuszowa. Festiwal się skończył bardzo pomyślnie. Zespoły, które przyjechali, naprawdę są fantastyczni. Niektórzy przyjechali po raz pierwszy, a zespół Gloria na przykład przyjeżdżał do nas wszystkie, wszystkie festiwale od pierwszego do dziesiątego gościliśmy tutaj na Łotwie w Dyneburgu zespół Gloria. I nie sposób wymienić, jak my jesteśmy wdzięczni tym kierownikom zespołów, dzieciom, uczestnikom, młodzieży, rodzicom, każdego, każdemu, kto miał do czynienia z festiwalem i kto pracuje z tą młodzieżą, a młodzież śpiewająca religijne piosenki, no po prostu tej młodzieży no, warto ufać, że z nich naprawdę wyrosną na, dobrzy ludzie przede wszystkim. A o to nam chodzi. Młodzież jest zdolna i jak dobry kierownik ma przy sobie taki tak dobry materiał, zawsze można zrobić coś bardzo fantastycznego. I dzisiejsza młodzież naprawdę pokazała, udowodniła, że Polacy, polskie dzieci, polska młodzież potrafi śpiewać nie tyle, że dobrze, ale tak sercem i śpiewać do Pana Boga. I śpiew jest radością, śpiew do Pana Boga jest radością. I to naprawdę dzisiejszy koncert, dzisiejsza, dzisiejszy festiwal to udowodnił.
W czasie muzycznego święta młodzi artyści zaprezentowali się dwukrotnie przed miejscową publicznością. Najpierw w kościołach w Dyneburgu i Krasławiu, po zakończeniu niedzielnych nabożeństw w języku polskim, następnie na wielkiej gali finałowej festiwalu, która odbyła się w Centrum Kultury Łotewskiej w Dyneburgu.
Tam przed licznie zgromadzoną publicznością wystąpiły wszystkie zaproszone zespoły. W tym roku były to grupy z Polski, Białorusi, Litwy oraz Łotwy. Zarówno debiutanci, jak również artyści, którzy mieli już przyjemność zaprezentować swoje umiejętności na poprzednich edycjach festiwalu. Wszyscy nie tylko zaprezentowali swoje muzyczne talenty, ale również dali świadectwo swojej żywej wiary. Chciałbym przede wszystkim podziękować Wam, artystom i Waszym rodzicom, bo jesteście motorem, paliwem i siłą napędową tego festiwalu. Bez Was tego festiwalu po prostu by nie było, powiedział Krzysztof Pokruszyński, wicekonsul R P na Łotwie. Koncert finałowy otworzyła piosenka z repertuaru Leonarda Cohena Halleluja, wykonana w trzech językach przez wokalistki zespołu Barwy Daugawy z Centrum Kultury Polskiej. Następnie przy dźwiękach festiwalowego hejnału na scenie pojawiły się prowadzące Krystyna Kuniska oraz Milena Sawkina, które przywitały wszystkich gości. Jako pierwsza wystąpiła Schola Gloria z parafii pod wezwaniem świętego Jana Bosko w Wilnie pod kierownictwem Pawła Prętkielewicza. Warto podkreślić, że litewscy artyści wzięli udział we wszystkich dotychczasowych edycjach festiwalu. Tym razem grupa przygotowała dwa utwory. Młodzi artyści zaśpiewali Przyjdź oraz Tavo Mele Visada su manim. Ich występ był mocnym rozpoczęciem festiwalowego przeglądu. Młodzi artyści zaskoczyli publiczność nowoczesnymi rytmami, przepełnionymi młodzieńczą energią oraz dopracowaną w najmniejszych szczegółach choreografią.
Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, zachwyć sobą mnie bym był, pewny, że najlepszą z dróg jesteś Ty.
Następnie na dyneburską scenę po raz pierwszy wkroczyła schola z parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, Wesołe Nutki w Smorgoniach z utworem Nasz Bóg jest wielki. Mimo młodego wieku i stosunkowo niewielkiego doświadczenia, młode artystki zachwyciły zgromadzoną publiczność swoimi wielkimi głosami.
Przyjechaliśmy z naszą scholą Wesołe Nutki. Jest to chór parafialny dzieci, który animuje msze święte dla dzieci. Zwyczajnie to w niedzielę i w takie wielkie święta. Jest to schola, która gromadzi grupę dzieci różnowiekowe od ośmiu do czternastu lat. Ich jest mniej więcej trzydziestka. Przyjechało nas tutaj tylko szesnaście, ze względu na to, że mieliśmy troszkę trudności z wizami i finansowe.
Ale bardzo chętnie przyjechaliśmy tutaj.
Powiedziała kierująca grupą siostra Weronika oraz dodała, że udział w festiwalu był dla nich bardzo ważnym wydarzeniem. Dzieci po raz pierwszy mogły zaprezentować się na wydarzeniu na tak wysokim poziomie. Dalej przyszła pora na zespół młodzieżowy z Państwowego Polskiego Gimnazjum w Rezekne. Młodzi muzycy zaprezentowali w finale festiwalu utwór Łzy Matki, chwaląc się nie tylko swoimi talentami wokalnymi, ale również umiejętnościami gry na instrumentach.
Maryjo, płacz, bym w twoich łzach odnalazł cząstkę mych codziennych spraw. Ufając tak, powierzam się cierpieniu sprawy, Bóg umacnia mnie.
Wielkimi brawami publiczność przywitała chór klas początkowych Państwowego Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego w Dyneburgu pod kierownictwem Aliny Łapińskiej. Najmłodsi artyści festiwalu wykonali utwór Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń. Równie głośno przywitano zespół wokalny Państwowego Gimnazjum Polskiego, który wystąpił z wokalistkami zespołu Barwy Daugavy. Wspólnie wykonali pieśń Chcę wywyższać imię Twe.
Nieba stąpiłeś i chcesz prowadzić mnie, na krzyżu zmarłeś, by mój zapłacić dług. Z grobu wstałeś i dziś nieba królem jesteś ty, chcę wywyższać imię Twe.
Jako kolejny wystąpił chór Centrum Świętego Maksymiliana w Harmężach z dyrygentką Moniką Rochowiak. Grupa, która istnieje od dwa tysiące czternastego roku, działa przy tamtejszej parafii Matki Bożej Niepokalanej. Był to pierwszy występ gości z Polski w Dyneburgu. Debiutanci wykonali utwór O Salutarius Hostia, który wprawił zgromadzoną publiczność w atmosferę zadumy. W trakcie koncertu przypomniano również o przypadającej w tym roku setnej rocznicy urodzin papieża, świętego Jana Pawła drugiego, który tak bardzo kochał młodzieżowe śpiewy religijne. Artyści zaintonowali wspólny śpiew Barki, która była jednym z ulubionych utworów papieża Polaka.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś.
W trakcie pieśni puszczono również fragment nagrania, na którym Ojciec Święty śpiewał tą kompozycję na jednym ze spotkań z wiernymi.
To było cudowne wydarzenie. Festiwal Muzyki Młodzieżowej, Kościelnej to jest wydarzenie, które łączy ludzi i stworzone jest po to, żeby wśród młodych ludzi, którzy mają niesamowite talenty muzyczne, kształtować te postawy. Postawy w dobrych wartościach, wartościach, w których najważniejszy jest Bóg, honor i ojczyzna. W dzisiejszym świecie jest bardzo trudno kształtować te postawy, dlatego to jest tak ważne, żeby tą młodzież łączyć w różnych mniejszych i większych zespołach. Dzisiaj koncert, w którym braliśmy udział, gala, jest zakończeniem pewnego festiwalu, który miał miejsce przez cały dzień w różnych miejscowościach i dla tych ludzi uczynił ten dzień wyjątkowym, dla tych ludzi, którzy w tym uczestniczyli. Dla parafian kościołów, w których te dzieci dzisiaj śpiewały, uczynił ten dzień wyjątkowym i uczynił ten dzień pełnym wspomnień, które można przekazać swoim bliskim, dzieląc się tym, co jest dla nas wszystkich ważne, pozytywnymi wartościami, dobrą muzyką, bo dzieciaki mają naprawdę niesamowity talent. Nie ukrywam, że spodziewałem się, że koncert będzie na bardzo wysokim poziomie, ale ten poziom jednak mnie przerósł. To są dzieci w bardzo różnym wieku. O niektórych ciężko już powiedzieć, żeby byli dziećmi. To są młodzi ludzie dorośli, którzy naprawdę mają ogromne talenty. Ja mam nadzieję, że te talenty będą rozwijać na różnych przestrzeniach muzycznych. Tego im życzę, tego im gratuluję i Dyneburg i wszystkie miejscowości, z których te dzieci pochodzą, mogą być po prostu bardzo dumni. A są to dzieci z Łotwy, są to dzieci z Litwy, są to dzieci z Białorusi. Mieliśmy zespół gościnny także z Polski, który występował. Także ja jestem bardzo wzruszony i szczęśliwy, że w tym wydarzeniu mogłem uczestniczyć. I w imieniu pani ambasador Moniki Michaliszyn, w imieniu wszystkich pracowników naszej ambasady bardzo dziękuję za zaproszenie.
Galę zakończył wspólny występ wszystkich artystów. Publiczność usłyszała utwory Z głębi serc, Przybądź święty oraz Wieża Babel.
Wybudujemy wieżę, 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 wieżę. Choć różne słowa, różny kolor słów, byle się tylko znaleźć poza ziemskiej sferze. Jeszcze wieku dzieło On nas usłyszy, gdy powiemy słowo wierzę.
Zgromadzona publiczność nagrodziła młodych artystów głośnymi brawami. Bez wątpienia wszystkie występy zyskały uznanie widowni, dając jej wiele radości oraz duchowego natchnienia.
Ten festiwal już za nami. Pozostały nam ciepłe wspomnienia i setki zdjęć. Żegnając się z Państwem w cichej i spokojnej atmosferze Wielkiego Postu, serdecznie zapraszam do towarzyszenia nam przy ekranach telewizorów w naszych kolejnych programach opowiadających o życiu dyneburskich Polaków. Do widzenia.